A tutaj to chodzi teraz, będziemy sobie gadać o tej serii. Nazwę tę serię Pogaduszki, tę serię Pogaduszki o FNAFie. Hmm, jeśli chodzi o fabułę FNAFa. Ja mam Security Breach i mam jeszcze plany, żeby to zrobić. Tak, nie wiem, czy znacie historię z roku The Bite of dwadzieścia siedem. No i właśnie y, będę tam właśnie, właśnie pamiętacie tą historię. Nie pamiętam, jak się nazywa ten brat y, Iwana, czyli Crying Childa. Nie, w ogóle to do końca tego nie pamiętam, ale wiem, że w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym wzięli y, ludzie właśnie ten brat y, w urodziny jeszcze tego Crying Childa, tego, te Crying Childa, tego, ten brat y, Crying Childa, włożyli go do głowy Fredbeara. No i wiecie, co się wydarzyło. Fredbear y, zjadł głowę tego, znaczy, choć, no, możemy to uznać, że zmiażdżył głowę tego Crying Childa. Jest mega mocna historia, nie wiem, co wy o niej sądzicie. A czy wy ją znaj- znaliście? Dajcie w komentarzu. Jeszcze jedno. Uwielbiam was i trzymajcie się.